W sytuacji kryzysowej najważniejsze jest, aby być przygotowanym. Nigdy nie wiesz, kiedy możesz usłyszeć syreny alarmowe, kiedy trzeba będzie natychmiast opuścić dom albo udać się do schronienia. Czas na pakowanie w takim momencie nie istnieje, dlatego plecak ewakuacyjny musisz mieć gotowy wcześniej. Plecak to twoje mobilne centrum przetrwania. Zawiera najważniejsze rzeczy, które pozwolą ci funkcjonować, gdy zabraknie dostępu do sklepu, lekarza czy prądu. Ma ci umożliwić przetrwanie przez minimum siedemdziesiąt dwie godziny, czyli trzy dni, w każdych warunkach. Może się wydawać, że to przesada. Ale pamiętaj, lepiej mieć go gotowego i nigdy nie użyć, niż w krytycznym momencie żałować, że nie pomyślałeś o przygotowaniach. Dokumenty i pieniądze. Najważniejsze są dokumenty. Dowód osobisty, paszport, prawo jazdy, a także kserokopie lub skejny najważniejszych papierów włożone w wodoodporną koszulkę. Bez nich możesz mieć problem z przekroczeniem granicy, potwierdzeniem swojej tożsamości czy uzyskaniem pomocy. Pieniądze, najlepiej gotówka w małych nominałach. W sytuacji kryzysowej bankomaty mogą nie działać, a płatność kartą będzie niemożliwa. Banknoty pozwolą Ci kupić jedzenie, wodę czy podstawowe usługi. Dokumenty i pieniądze to fundament Twojej niezależności. Dlatego trzymaj je zawsze w jednym, łatwo dostępnym miejscu, najlepiej w małej saszetce lub etui, które możesz szybko zabrać ze sobą. Woda i jedzenie. Woda jest ważniejsza niż jedzenie, bez niej człowiek przeżyje tylko kilka dni. Dlatego do plecaka zawsze włóż butelkowaną wodę lub bajdan wielorazowy. Dobrze mieć też tabletki do uzdatniania wody albo mały filtr turystyczny. Jedzenie powinno być lekkie, kaloryczne i z długim terminem przydatności. Konserwy, suchary, batony energetyczne, orzechy czy liofilizaty to proste produkty, które zapewnią Ci energię. Nie zapomnij o czymś, co doda Ci siły psychicznie, kawa w saszetkach, herbata czy czekolada. W sytuacji stresu nawet drobiazg potrafi podnieść na duchu. Apteczka i leki. Apteczka to jeden z najważniejszych elementów plecaka. Musi zawierać bandaże, opatrunki, plastry, środek odkażający i rękawiczki jednorazowe. To absolutne minimum, które pomoże Ci poradzić sobie z ranami i urazami. Oprócz tego weź podstawowe leki przeciwbólowe, przeciwgorączkowe, na biegunkę czy reakcje alergiczne. Jeśli masz choroby przewlekłe, spakuj zapas leków na kilka dni.
Całość najlepiej trzymaj w solidnym pudełku lub miękkiej apteczce, która jest lekka i łatwa do otwarcia. Pamiętaj, w kryzysie dostęp do lekarza może być niemożliwy, a podstawowe leczenie musisz zapewnić sobie sam. Środki ochrony i higieny. W sytuacji zagrożenia, szczególnie chemicznego czy biologicznego, ochrona dróg oddechowych jest kluczowa. Dlatego spakuj maseczki, wilgotne chusty lub chustę bawełnianą, którą możesz zmoczyć i przyłożyć do twarzy. Higiena też ma ogromne znaczenie. Mokre chusteczki, mydło, papier toaletowy i żel antybakteryjny pomogą Ci uniknąć chorób. W kryzysie łatwo o infekcje, a te potrafią osłabić organizm bardziej niż brak jedzenia. Nie zapomnij o rękawiczkach jednorazowych czy workach foliowych. To drobiazgi, które mogą stać się bezcenne, kiedy trzeba będzie utrzymać czystość lub coś zabezpieczyć. Narzędzia i elektronika. Latarka to absolutny obowiązek, najlepiej czołówka, żeby mieć wolne ręce. Do tego zapas baterii, bo nigdy nie wiesz, kiedy prąd wróci. Radio na baterię lub dynamo to twoje źródło informacji, gdy zawiedzie internet. Powerbank i kable do telefonu zapewnią ci kontakt ze światem. Nawet jeśli sieć nie będzie działać w pełni, telefon przyda się do notatek, zdjęć czy aplikacji offline. Drobne narzędzia, scyzoryk, multitool, a nawet zwykła zapalniczka zwiększają twoje szanse na poradzenie sobie w nieprzewidzianych sytuacjach. Małe rzeczy, a potrafią zadecydować o powodzeniu. Ubrania i komfort. Ubrania w plecaku powinny być lekkie, ale praktyczne. Zapas bielizny i skarpet to podstawa, nic tak nie ratuje samopoczucia jak świeża odzież w ciężkich warunkach. Spakuj bluzę, koszulkę i lekką kurtkę przeciwdeszczową. Pamiętaj, warunki pogodowe mogą się zmieniać szybko, a przeziębienie czy przemoczenie tylko pogorszy sytuację. Dodatkowo warto mieć koc termiczny lub folię N R C. To cienka, błyszcząca folia, która zajmuje niewiele miejsca, a może uratować życie, chroniąc przed zimnem. Komunikacja i inne drobiazgi. Telefon to oczywistość, ale pomyśl też o czymś analogowym, papierowej mapie, notesie i długopisie. W sytuacji kryzysowej nie wszystko da się sprawdzić w internecie. Zapisane numery telefonów, adresy czy informacje mogą być kluczowe. Pamięć zawodzi pod wpływem stresu, a kartka papieru nigdy się nie rozładuje.
Małe drobiazgi jak zapalniczka, gwizdek ratunkowy czy kawałek sznurka mogą wydawać się nieistotne. Ale w praktyce często okazują się nieocenione. Gotowy plecak. Plecak ewakuacyjny powinien być lekki, wygodny i pojemny. Nie pakuj wszystkiego, pamiętaj, że będziesz go nosić na plecach. Najlepiej sprawdzi się solidny plecak turystyczny. Rozkładaj rzeczy równomiernie. Najcięższe elementy włóż do środka, blisko pleców, a lżejsze na górę i do kieszeni bocznych. Dzięki temu łatwiej będzie ci się poruszać. Na koniec połóż plecak w łatwo dostępnym miejscu, przy drzwiach lub w samochodzie. W kryzysie liczy się każda minuta, nie możesz tracić czasu na szukanie go. Podsumowanie. Plecak ewakuacyjny to twoja linia życia. Dzięki niemu możesz przetrwać kilka dni, zanim przyjdzie pomoc albo wróci normalność. To nie luksus, to konieczność. Przygotowanie plecaka to też sposób na spokój psychiczny. Wiesz, że jesteś gotów, że masz kontrolę nad tym, co najważniejsze. To daje przewagę w każdej kryzysowej sytuacji. Pamiętaj, o lepiej mieć go i nigdy nie użyć, niż żałować. Podziel się tą wiedzą z innymi. Bo bezpieczeństwo zaczyna się od przygotowania. Subskrybuj kanał, kliknij łapkę w górę i zostaw komentarz. Dzięki temu będziesz na bieżąco, a nasza społeczność będzie mogła rosnąć.